Zaczynam nagrywanie. To jak na razie wszystko normalnie w tej grze. Joseki, Joseki. I ten ruch, pierwszy taki trochę dziwny. Zazwyczaj, jeżeli chcemy odpowiedzieć na stronie, to gramy na czwartej linii, a jeżeli chcemy przycisnąć kamień przeciwnika, to jest jeszcze taka opcja, żeby go uderzyć od góry. No i to też jest jakieś Joseki. Swoją drogą czarny może od razu tutaj wejść i nawet wrócić do Joseki po Sansanie, albo zagrać Hanę. No różne są opcje. W każdym razie to jest takie normalne. To naprawdę kładzie nacisk. To naprawdę bierze stronę. A ten ruch jest taki pomiędzy i w zasadzie ani jednego, ani drugiego nie robi dobrze. Co więcej, warto pamiętać, że Keima ma słaby punkt właśnie w tym miejscu. Czyli czarny już zagrał w słaby punkt Keimy, więc no trochę pewnie nieoptymalny ruch. W rezultacie czarny wziął całkiem spory róg i myślę, że jest w miarę zadowolony. No i teraz bardzo mądre zagranie czarnego, że rozdziela stronę białego, żeby biały tutaj nie zagarnął zbyt dużo. Ogólnie w tej sytuacji biały ma z jednej strony ściankę, z drugiej strony w zasadzie silną grupę, też taką trochę ściankę. To nie bardzo biały jest zainteresowany braniem terenu ani po jednej stronie, ani po drugiej. Więc myślę, że bardziej naturalnym zagraniem jest zagrać od góry i tak przycisnąć czarnego. Przy czym czarny tam na dole przeżyje, a biały zyska za to jakiś wpływ na centrum. Tak, to biały zagrał z tej strony i czarny sobie ucieka. No nie jest to zbyt interesujące, żeby brać punkty od silnej grupy. Więc to był taki trochę nieznaczny błąd strategiczny białego. No dobra, i tutaj czarny sobie wziął trochę punktów, biały zyskał jakąś ściankę na zewnątrz znowu. No i gra się jakoś tam rozwijała. Natomiast wydaje mi się, że w tej chwili czarny ma dość sporo punktów. Czarny tutaj ma róg, bo zagrał Sansana, ten róg ma, bo wskoczył na Sansana, tamten róg ma ze względu na to, że biały odpowiedział w taki trochę niestandardowy sposób i jednym ruchem może też zdobyć punkty w prawym dolnym rogu, więc czarny ma dużo, dużo punktów. Więc jeżeli biały chce wygrać grę, to musi naprawdę użyć w jakiś sposób wpływów, które ma biały. No bo biały faktycznie ma sporo wpływów. No ale jak użyć wpływów? Ogólnie najważniejsza zasada w Go jest taka, że wpływów używamy nie do tego, żeby brać terenu, bo bardzo trudno jest brać teren od wpływów, tylko żeby atakować słabe grupy przeciwnika. No, czarny ma w tej chwili jedną słabą grupę, może uda się ją jakoś zaatakować. Jak nie, to prawdopodobnie nie starczy punktów do zwycięstwa. No i w tej chwili biały rzeczywiście próbuje dokonać takiego ataku.
I tutaj trochę niestety czarny się zdołał wzmocnić i wyskoczyć na zewnątrz. To co poszło nie tak? Może mogliśmy bardziej rozdzielać czarne kamienie od tej grupy, żeby na pewno kłaść presję na tę jedną słabą grupę. Bo jest ważne, żeby ta grupa nie stała się silniejsza. Jeśli ta grupa stanie się silniejsza, nasze wpływy staną się bezwartościowe. Niemniej biały nadal próbuje ją oddzielać, no i bardzo słusznie. Tylko czy uda się ją zabić? W tej chwili to już raczej nie, bo już tutaj jest sporo kamieni, a jeżeli się nie uda zabić, to pytanie, jaki będzie zysk z ataku. No, pojawia się opcja, że może zyskamy tutaj jakiś teren w centrum. Tylko czy ten teren będzie wystarczający? Czarny już tutaj zyskał bardzo duży teren na bandzie, więc wydaje mi się, że kamienie czarnego pracują bardzo efektywnie na dole i zdobywają wiele punktów. No i teraz czarny rzeczywiście próbuje wyżyć i biały spróbował wszystkimi siłami zabić czarnego. Widać, że w tym ruchu chodzi o to, żeby zabrać czarnemu oczy, ale w rezultacie czarny złapał te kamienie, które miały go wyoczać i przeżył na większą skalę jeszcze z punktami. Więc w tej chwili biały musiał no niestety pójść na kompromis, dać czarnemu żyć, ale przynajmniej zabrać mu sporo punktów. W momencie, w którym czarny przeżył jeszcze zabijając kamienie białego, no to już na pewno czarny wygrywa na punkty. I w zasadzie to, co się dalej dzieje, no to no już czarny na pewno ma więcej punktów. Biały próbował jakoś zabierać teren czarnemu tutaj. W sensie wkradać się w teren czarnego tutaj tymi kamieniami, ale w rezultacie cała ta grupa stała się bardzo osłabiona i nie było jasne, czy biały zdoła stworzyć dwoje oczu. I w konsekwencji czarny nawet zabrał te oczy i biały zginął. No to jak biały zginął, no to już na pewno czarny miał przewagę i ostatecznie biały poddał. Także tak wyglądała ta gra. No trochę za dużo biały dał na początku gry punktów czarnemu w rogach i później nie było łatwo wykorzystać te wpływy. Wpływy można wykorzystać do atakowania grup, natomiast to jest już duża umiejętność, żeby mając takie wpływy jak w tej chwili biały, zaatakować efektywnie tę grupę czarnego, bo prawdopodobnie nie uda się jej zabić. Więc co możemy zyskać z ataku? No to trzeba się zastanowić w tej chwili, w której przystępujemy do ataku. Normalny plan byłby taki, że postawimy sobie tutaj kilka kamieni, w tym czasie czarny będzie uciekał tędy A później my będziemy mogli wskoczyć na tę stronę i porozwalać teren czarnego. To byłby normalny plan strategiczny, natomiast nie jest go łatwo wykonać, nie jest łatwo kontrolować, co się dzieje przy ataku i jak widać, ten plan się nie udał, bo w konsekwencji tego ataku czarny zdążył dostawić sobie dodatkowe kamienie i zagarnąć tutaj duży teren. I to już na pewno była porażka białych, bo po prostu czarny miał zdecydowanie za dużo punktów wszędzie naokoło. To chyba tyle, jeśli chodzi o tę grę. Chyba że jest jakieś pytanie, to wtedy możecie włączyć głośnik i zapytać. Albo napisać na OGS-ie, bo tutaj widzę też czat. Natomiast jeśli nie ma pytań, to przejdę do gier naszych juniorów.